Radio Plus. Sedno sprawy.
A gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Paweł Poncyljusz, wiceprzewodniczący klubu Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry panu, witam państwa z parlamentu wiedeńskiego, parlamentu austriackiego w Wiedniu.
No właśnie, to już panie pośle, skoro pan powiedział już, że jest tam, gdzie jest, czyli właśnie w austriackim parlamencie, to proszę też nam zdradzić dlaczego, bo nie w celach turystycznych na pewno.
Jestem posłem kosmonautą, jak się z nas śmieją w Sejmie, czyli członkiem Parlamentarnego Zespołu na Rzecz Przestrzeni Kosmicznej i mamy coroczną konferencję właśnie tych przedstawicieli parlamentów z Unii Europejskiej, jak i również z krajów, które wchodzą w skład Europejskiej Agencji Kosmicznej. Mamy dzisiaj wniosek na polski wniosek o usunięcie z grona obserwatorów tejże konferencji parlamentarzystów rosyjskich. No i po wczorajszych konsultacjach widać, że wcale nie ma takiej determinacji, aby rosyjskich, rosyjski parlament usunąć nawet z roli obserwatora. Jest mhm. postulat większości parlamentów, aby ich zawiesić do czasu zakończenia wojny i tak dalej. Sam jestem tym mocno rozczarowany.
Kto opór stawia największy, panie pośle?
Słucham?
Kto największy stawia opór, który, przedstawiciele którego parlamentu?
Najwięcej to oczywiście gospodarze Austriacy, ale no pozyskali między innymi Niemców, Belgów i, i Luksemburczyków. Także ja tego nie rozumiem. Próbujemy tu kolegom tłumaczyć pewne rzeczy, że Rosja tylko rozumie proste sygnały i twarde sygnały i że właśnie taka, a nie inna postawa krajów Zachodu no trochę zachęciła do tego, co dzisiaj dzieje się na Ukrainie. Znaczy w tym sensie, że byliśmy spolegliwi, jak w ogóle środowisko państw Europy Zachodniej, jeśli chodzi o, o kwestię Rosji, czy to przy okazji Gruzji w dwa tysiące ósmym roku, czy w przypadku
dwa tysiące czternastego, tak?
Krymu dwa tysiące czternastego i części i Doniecka lub Ługańska i Ługańska. No, taka, taka rzeczywistość. No, musimy się z tym też liczyć, że elity europejskie, jak tylko przyschnie ten konflikt, chociaż moim zdaniem on będzie trwał długie lata, przynajmniej na, na, na takim wyseparowanym terenie, no to, to te elity europejskie będą próbowały szukać jakiegoś kontaktu z, z rosyjskimi politykami, którzy wiadomo, że rosyjska Duma jest absolutnie na pasku Putina i zrobi wszystko, co, co potrzeba, co, czego Putin od nich oczekuje.
Panie pośle,
Będę dzisiaj podawał takie przykłady, ilu posłów głosowało z oczywiście deputowanych Dumy głosowało nad różnymi no, skandalicznymi uchwałami, na wniosek oczywiście administracji Putina.
Aha. Panie pośle, to o krajowej polityce trochę porozmawiajmy, ale też międzynarodowy kontekst jest istotny. Donald Tusk, czyli przewodniczący Platformy, mówił o konieczności zmian w świadczeniach dla obywateli Ukrainy, dla uchodźców z Ukrainy i mówił dokładnie tak. Nie ma w tym nic antyukraińskiego, ale póki ktoś nie jest obywatelem polskim, to te prawa muszą być różne. O co dokładnie chodzi? O osiemset plus tylko dla Polaków?
No, pan od razu już tak z mocny, z grubej rury uderza.
Nie wiem, no bo ostatnio tak bardzo źle o, o muzułmanach mówicie, ostatnio źle, to myślałem, że krok dalej Polska dla Polaków teraz będzie.
Wielokrotnie, no wie pan, wiadomo, co dla Polaków brzmi od razu, wie pan. Wie pan, jak to brzmi, jak się mówi coś tylko dla Polaków. Ci, którzy pamiętają choćby filmy z okupacji, to wiedzą, że tam akurat było tylko dla Niemców i to źle się kojarzy, ale dobra, do, do rzeczy.
Mhm.
Wielokrotnie ja, prowadząc kampanię na ulicach Warszawy, słyszę, no dobra, ale zrobicie coś z tymi przywilejami dla Ukraińców, czy też dalej zostanie tak jak, tak jak jest. Znaczy myślę, że jest czas, kiedy ci, którzy uciekli przed wojną albo okrzepli w Polsce i, i podjęli decyzję o tym, żeby tu żyć na stałe, a więc pracować, stabilizować swoje życie i zostać z nami tu na długie lata, albo jest czas dla tych, którzy jednak chcą gdzieś dalej albo wrócić na Ukrainę, bo przecież część terytorium jest, nie jest objęta działaniami wojennymi, aczkolwiek jest cały czas zagrożenie spadającymi bombami, czy to w Kijowie, czy we Lwowie.
Aha. W Lwowie, jasne. Mhm. Ale czas na co?
I to jest ten czas, kiedy muszą...
Zrewidowanie, panie przewodniczący, tej polityki w stosunku do uchodźców?
Tak, to chodzi przede wszystkim o zrewidowanie, to znaczy pięćset plus ma, ma na celu otoczenie pomocą i wsparcie rodzin z dziećmi w Polsce, polskimi dziećmi. Przyzna, została przyznana ta pomoc również na, tymczasowo na, dla Ukrainy, ale no jeśli obywatele Ukrainy zdecydują o tym, że będą tu mieszkać, będą tu pracować, no to nie ma problemu, żeby jeżeli też staną, dostaną karty stałego pobytu, a możliwe, że wystąpią o, o obywatelstwo, no to wtedy w ogóle wchodzą w te same tryby jak każdy inny obywatel. Ale myślę, że Polacy dzisiaj też potrzebują takiego jasnego sygnału, że są pewne przywileje dla, dla polskich rodzin. Były przywileje dla, dla ukraińskich rodzin, tak aby one się zagospodarowały tu, ale jeśli chcą tu zostać, no to muszą te, w tym momencie podejmować swoje decyzje, jak ma ten status pobytu wyglądać i z tego będą wynikały dla nich przywileje, jeśli będą chcieli wystąpić o obywatelstwo.
Okej, ale, ale panie pośle, no, póki co świadczenie wychowawcze przysługuje zamieszkałym w Polsce cudzoziemcom, o ile mają legalny pobyt w Polsce wraz z dostępem do polskiego rynku pracy. I tutaj...
No więc ja myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę, że dzisiaj polski rynek pracy potrzebuje więcej rąk, rąk do pracy. I, I warto też zachęcać tych, którzy przyjechali do nas z Ukrainy i mają zamiar tu zostać, aby to wszystko usankcjonowali i wtedy oczywiście dalej będą mogli otrzymywać tego typu świadczenia. Natomiast w momencie, kiedy ma być to tylko taki pobyt tymczasowy, no to też nie możemy, nie, nie możemy na to pozwolić, że, że tak.
Okej, ale, ale panie pośle, ale, ale to rozumiem, że na przykład jak jest matka, nie wiem, czwórki, piątki dzieci, która nie pracuje, jeżeli te dzieci są małe, to takiej matce świadczenie pięćset plus zostanie odebrane?
Przede wszystkim pytanie, co matka chce zrobić ze sobą i z całą rodziną dalej. Tak? Jeżeli chce usankcjonować pobyt, absolutnie ma,
Aha. No ale to on jest usankcjonowany, on jest legalny przecież w Polsce, panie pośle.
no, jest usankcjonowany do momentu, znaczy to, ale nie jest tak, że, że ta matka zdecydowała o wszystkich rzeczach związanych z polskim systemem.
No ma PESEL polski.
Jest pytanie, czy dzieci chodzą do szkół polskich, czy uczą się po polsku, czy, jakby czy tylko jest taka tymczasowa nauka na zasadzie, że za jakiś czas mają zamiar wrócić. Znaczy my musimy stawiać akcent jasny, że witamy wszystkich tych Ukraińców, którzy chcą z nami związać swoją, swoją przyszłość i tym należą się świadczenia. Natomiast ci, którzy będą tak pomieszkiwać albo tak tymczasowo funkcjonować, to dzisiaj już nie, nie ma, nie ma okazji na to tymczasowość.
Ale to ja, ja nie, nie rozumiem, ale to jakieś deklaracje mają być, zobowiązania, że jeżeli ktoś, nie wiem, nie odpracuje, potem to będzie musiał oddać.
Wiadomo, jak wygląda sytuacja.
To ja, jaki jest konkretny plan, panie pośle? No bo to nie jest, nie, nie wydarzyło się to wczoraj, ani przedwczoraj, ani miesiąc temu, tylko komentujemy sytuację, która trwa już naprawdę długi czas.
Nie, ja nie, znaczy półtora roku temu, tak. Także to już jest...
Wy chcecie za chwilę przejąć władzę w Polsce i pytam, panie pośle, jaki macie konkretny plan poza wysyłaniem takich sygnałów, mrugnięć okiem?
Znaczy, nie jestem, panie redaktorze, specjalistą od... Nie jestem specjalistą od tych rzeczy. Proszę pytać nasze posłanki z Komisji Polityki Społecznej, które myślę, że bardzo kompetentnie panu to wytłumaczą.
Okej. A one wiedzą, tak? Już jest jakiś konkretny plan na to?
Znaczy jest na to plan i mówię, zajmują się tym posłanki Okład Drewnowicz, kilka innych, posłanka Frydrych.
Mhm.
I rozumiem, że to, co powiedział Donald Tusk, jest konsekwencją tego, co one mówią, ale też warto powiedzieć, dziś rządzący dokładnie w kuluarowych rozmowach mówią o tym samym, że czas na zweryfikowanie całego, całego systemu, jeśli chodzi o, o, o socjalne zabezpieczenia dla, dla tych, którzy przebywają na terenie Polski z Ukrainy.
Okej. Okay. To prawda. To prawda, mówią.
Chodzi o to, że tych, którzy są tutaj z nami, pracują na dobrobyt naszego kraju, będziemy dalej wyposażać te wszystkie zaś, znaczy programy socjalne, programy społeczne. No, chodzi też o to, żeby nie, nie było sytuacji, bo, bo, bo powoli zaczyna się to może, co prawda nie znam konkretnych przypadków, ale słyszę takie, takie opinie na, na właśnie na ulicach Warszawy, żeby nie, wy, nie wygenerować grupy, która będzie z tego socjalu bardzo skromnie, ale żyć i mieć na to pomysł, jako pomysł na życie, pomysł na funkcjonowanie.
Aha. O. Myślę, że to o tyle nieeleganckie, panie pośle, że mówi pan o tym, że nie zna pan konkretnych faktów, tak się mówi, że jest grupa, która żyje z socjalu i sposób na życie.
Tak nie może być. A to wie pan,
No to tak Myślę, że, że czy, czy to nie jest trochę sianie jakichś konkretnych y, nastrojów y, bez uzasadnienia, y, bez umocowania jakiegoś w faktach, to bo sam pan powiedział, że to są jakieś zasłyszane historie.
Wie pan dobrze, panie redaktorze, pan dobrze wie i ja, nie bądźmy naiwni, że to, co mówią ludzie, jest ważne dla polityków i może pan być głuchy na to, co mówią Polacy.
Mhm. Nie, ja słyszę to, jasne.
My nie możemy być głusi.
Też, też słyszę, że klimat taki jest, tak.
My nie jesteśmy głusi.
Te... Mhm.
I na, na, można powiedzieć w odpowiedzi na to, co mówią Polacy na ulicach, na spotkaniach rodzinnych, na różnego rodzaju spotkaniach z politykami, też reagujemy.
Okej. Zaostrzacie retorykę wobec uchodźców.
I, i to jest nasza reakcja, bo wiemy dobrze, że i tak dzisiaj budżet, budżet jest nadmuchany.
Okej.
PiS wygenerował na przyszły rok dziurę budżetową na poziomie stu sześćdziesięciu miliardów złotych. I też będziemy się z tym zmagać po piętnastego października i musimy dedykować czy adresować pieniądze dla tych, którzy ciężko pracują na dobrobyt naszego kraju, na podnoszenie standardu życia, ale też i na, na rozwój gospodarczy.
Panie pośle, to jeszcze krótko na koniec zapytam.
To jest chyba dość oczywiste.
Jasne, w kontekście tego, co może dziać się w polskim parlamencie po wyborach parlamentarnych, a, a tych scenariuszy jest cała masa, które musimy brać pod uwagę. No jak słucham też pana posła w ostatnich paru minutach, to mam wrażenie, że dużo bliżej panu do Sławomira Mentzena niż do Adriana Zandberga.
Nie, myślę, że <laughs> to w ogóle jest inna rzecz. Do, do Sławomira Mentzena mi o tyle daleko, jeśli chodzi o prawa kobiet czy kwestionowanie funkcjonowania Polski w Unii Europejskiej. To są rzeczy dziś fundamentalne, dziś bardzo zepsute, jeśli chodzi o, o, o rządzących z Prawa i Sprawiedliwości i to trzeba naprawić.
Aha.
I tutaj Sławomir Mentzen w tej kwestii nie pomoże. Oczywiście będzie styk, jeśli chodzi o gospodarkę.
Ale o uchodźcach to mówicie tym samym językiem.
Słucham?
O uchodźcach mówicie tym samym językiem, jakim mówiła Konfederacja w ostatnim roku. Czy w dużej mierze ten język się pokrywa?
Czyli? Gdzie jest ta styczność, bo nie bardzo widzę.
No, no także czas na rewizję tego, co uchodźcy dostali. Dostają za dużo. Część wykorzystuje sytuację, żyje z, z zasiłków. Jest to sposób na życie. To przed chwilą pan wszystko przecież mówił.
Tylko pamiętajmy, że Sławomir Mentzen i środowisko tego pana powtarza to praktycznie od pierwszych dni inwazji Rosji na, na Ukrainę.
Mhm.
My mówimy o, po półtora roku, że czas na zrewidowanie tych programów, ale nie dlatego, żeby komuś zrobić przykrość, tylko po to, żeby też kształtować polskie społeczeństwo również z udziałem takich grup społecznych czy też narodowych, które przyjechały ze wschodu. Ale to, to jest dziś, a nie trzy dni czy tam tydzień po inwazji Rosji na Ukrainę, kiedy już się to Konfederacji nie podobało, co, co działo się na naszych granicach, że wpuszczano kobiety z dziećmi, które uciekały przed wojną.
Okej. Nie półtora roku temu, po wybuchu wojny. Panie pośle, to... Y...
Panie pośle, to teraz słuchaczom Radia Plus już życzymy dobrego dnia. Zapraszamy na internetową dogrywkę Sedna Sprawy. Paweł Poncyljusz, wiceprzewodniczący Koalicji Obywatelskiej, cały czas jest, za chwilę też będzie z nami. Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Paweł Poncyljusz, wiceszef klubu Koalicji Obywatelskiej, jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Panie pośle, zacznę tę drugą część od zacytowania polskiego ministra spraw zagranicznych, a on z kolei mówił o oświadczeniu kanclerza Niemiec Olafa Scholza i mówił Zbigniew Rau mianowicie tak. Ostatnie oświadczenie Olafa Scholza narusza zasady suwerennej równości państw stanowiącą fundament dobrosąsiedzkich stosunków i przyjaznej współpracy z Polską. I to chodziło o słowa, w których Scholz mówił o polskiej aferze wizowej, że wymaga ona wyjaśnienia. Kto ma rację w tym sporze? Czy, czy faktycznie nie powinien Olaf Scholz zwracać Polsce uwagi i y, przynaglać do wyjaśnienia tej czy innej sprawy? Czy minister Zbigniew Rau niepotrzebnie tutaj się napuszył?
No po pierwsze to szkoda, że Zbigniew Rau tak nie był rozmowny w momencie, kiedy wybuchła afera wizowa. Moim zdaniem ten pan powinien się już podać do dymisji, bo to pod jego nosem urósł patologiczny system sprzedaży wiz i przemytu ludzi z Azji do Stanów Zjednoczonych, bo przypomnijmy, że pierwsze sygnały do Polski napłynęły od służb amerykańskich, które wyłapywały uchodźców czy też imigrantów, którzy prze-, próbowali nielegalnie przekraczać granicę meksykańsko-amerykańską, w której, gdzie mieli w ręku paszporty z bitymi wizami przez polskie placówki dyplomatyczne w Azji i w Afryce. Więc to jest jak, i taki proceder przemytu ludzi kosztował około trzydziestu tysięcy dolarów. Znaczy płaciłeś w Pakistanie, płaciłeś w Uzbekistanie trzydzieści tysięcy dolarów i dostarczano cię pod granicę amerykańską właśnie, czy to od strony meksykańskiej, czy kanadyjskiej.
Aha.
To jest pierwsza rzecz.
Sama ta wymiana zdań?
Druga rzecz jest taka. Słucham?
Sama ta wymiana zdań Scholz-Rau?
No i teraz jeżeli chodzi o wymianę Scholz, wymianę słów Scholz-Rau. Ja tutaj wczoraj wieczorem w hotelu oglądałem jedną z niemieckojęzycznych telewizji, chyba właśnie niemiecką, i tam jeden z tematów wiadomości to były właśnie wizy.
Mhm.
To, to nie jest tylko kwestia, kwestia elit politycznych, ale widać, że to się przekłada również na takie, na taką percepcję społeczną. No jeśli rząd Prawa i Sprawiedliwości, a tak naprawdę pan minister Wąsik i pan minister Kamiński buduje zaporę za półtora miliarda złotych bez żadnych przetargów, tak naprawdę wybiera sobie co chce i tak naprawdę koncentruje się na, na przedsiębiorstwach budowlanych, a nie na realnych metodach zabezpieczenia granicy, choćby perymetrią. Dziś znowu jest ogłoszony przetarg, w którym ważniejsze jest doświadczenie w, w budowlance niż to, czy system perymetryczny, czyli takie, taka zapora elektroniczna.
Ale tam jest perymetria.
ktoś się na tym zna, no więc to jest inna, inna inszość, ale ja, ja rozumiem.
Ale tam są czujniki, kamery i takie rzeczy. Przecież to nie jest tak, że to jest tylko fizyczna zapora, tylko ta technika, no przynajmniej tak mówią.
No właśnie nie ma tych kamer, panie redaktorze, na tym problem polega.
Aha.
Ten, ta elektroniczna zapora, którą Kamiński z Wąsikiem kupili, nie działa i dlatego teraz po cichutku chcę to wymienić na nowy system.
Nie działa?
Tylko znowu stawiają warunki o doświadczeniu w robotach budowlanych, a nie warunki pod tytułem doświadczenie firmy w zakresie tego typu systemów. I na tym polega draństwo tej władzy. To znaczy ona opowiada, że buduje zaporę, która będzie skuteczna, a Niemcy co miesiąc, co tydzień wyłapują kilkaset osób do tysiąca na swojej granicy, gdzie widać jasno, że przeszli przez granicę polsko-białoruską.
Okej, ale, ale panie pośle, to jeżeli chodzi o tę zaporę, bo to jest ciekawy wątek, ale ona jest, to, to, bo to jest ciekawy wątek, chciałbym, żebyśmy na chwilę się przy tej zaporze zatrzymali, ale to nie działa częściowo ten system, czy, czy w ogóle?
Słucham? Nie, nie działa w ogóle. No panie redaktorze, dobry system perymetryczny powinien namierzać również śmigłowce nadlatujące nad, nad choćby Białowieżę. Tego się, to się nie udało. Dobry system perymetryczny to są między innymi czujniki sejsmiczne, czujniki na hałas.
No ale to pytanie, czy on jest zły, czy on nie działa, bo to jest różnica. Czy, czy ten, który jest, jest niewłaściwy, ale panie pośle, ale to pana zdaniem nie działa, czy nie działa, bo tak chciałbym to doprecyzować, bo to jest istotna sprawa.
Znaczy moim zdaniem on nie działa. W ogóle nie działa. Ja wiem, że nie działa. Ja panu stawiam tezę, niech ktoś to obali, że, że działa.
Okej.
Jeżeli się równolegle opuszcza nowy przestrzeń.
Że nie działają tam kamery, czujniki i tak dalej, tak?
To nie działa. Wzięto jakąś firmę spod ciemnej gwiazdy z korzeniami ruskimi, to znaczy formalnie ona jest chyba ze Słowacji, ale z ruskimi ogonami i udawa, udaje się od wielu miesięcy, że ten system działa.
Mhm.
Nie działa. Ja taką tezę stawiam.
Ta, która, ta, która tam robiła czujniki, kamery, korzenie rosyjskie, panie pośle?
Niech Kamiński i Wąsik powiedzą, niech mi udowodni, że to działa. Słucham?
Jakiś rosy, rosyjski kapitał, ta firma, która tam instalowała kamery, czujniki i tak dalej? To perymetry właśnie?
To, to jest bardziej skomplikowane. Pan dobrze wie i akurat panowie z PiSu przy tym swoim tej podejrzliwości wobec wszystkich o powiązaniach z Rosjanami powinni lepiej prześwietlić firmę, którą wzięto do, do tego systemu perymetrycznego.
Okej.
Mogę z kimś rozmawiać, jak ktoś będzie chciał merytorycznie. Nie wiem, czy słuchacze aż tak głęboko chcą wchodzić to, ale ja panu tylko przekazuję taki, taką informację.
Nie no. Okej.
Ten system nie działa i tyle.
Zasygnalizował pan.
Nie działa i dowodem, nie wiem, bo tak mówimy naraz.
Panie pośle, to... Nie, to proszę dokończyć wątek, proszę dokończyć wątek, panie pośle, jasne.
Więc dokończę wątek. Jeżeli by to działało, to kilkaset osób nie znajdowałoby się co tydzień na granicy polsko-niemieckiej. No i rozumiem, że Niemcy są zaniepokojeni tym, co się dalej dzieje, bo dobrze wiemy, że afera z wizami też wynika z tego, że ludzie dostają pozwolenia na pracę w Polsce, po jakimś czasie sankcjonują sobie ten pobyt już tak, jak to się mówi, z wydaniem tak zwanego plastiku. I za chwilę aplikują o to, żeby prze, przemieścić się do dalszych krajów Europy z tym właśnie, z tym dokumentem polskim. Więc widać jasno, że Polska jest tylko krajem przerzutowym. I o ile byśmy mieli do czynienia tylko z przestępcami handlującymi ludźmi, to można ubolewać nad tym, ale można powiedzieć, państwo w tym nie uczestniczyło. Ale w tym przypadku, w tej aferze mamy dowody na to, pierwsze takie poszlaki, może nie dowody, ale poszlaki, że uczestniczyli w tym urzędnicy Ministerstwa Spraw Zagranicznych, konsulowie, którzy pod presją maili od pana Wawrzyka, już wyrzuconego z, i z rządu, i z PiSu, wydawali wizy na ładne oczy ludziom, których nawet nie sprawdzano pod kątem członkostwa w organizacjach terrorystycznych.
Okej, to panie pośle, bezpieczeństwa, jak rozumiem. To, to jeszcze jeden wątek chciałbym tylko krótko, panie pośle, poruszyć, bo już musimy ku końcowi powoli zmierzać, a jeszcze jedną rzecz chciałem zapytać.
W kraju, w którym terroryzm jest dość popularny.
Pan na swojej ulotce wyborczej yy, napisał tak. Katolik też może głosować na Koalicję Obywatelską. Yy, tym samym no, zdaje się, że potwierdził pan, że to nie jest takie oczywiste, że, że katolik na Koalicję Obywatelską to tak nie bardzo, chyba że na takiego katolika jak Paweł Poncyljusz.
W pierwszych słowach, w pierwszych słowach tego artykuliku mówię o tym, że jest tak, panuje takie przekonanie wśród katolików, że, że jakby ten sojusz tronu i ołtarza, czyli ta, ta współpraca władzy świeckiej z politykami ma determinować, determinować wybory, znaczy podejmowanie wyborów w trakcie wyborów parlamentarnych.
O co tutaj chodzi, panie pośle? Hmm? No tak już krótko, panie pośle, poproszę.
Ja twierdzę, że nie i pokazuję, że dekalog składa się z dziesięciu, dziesięciu praw, a nie tylko jednego, bo dziś często dyskutujemy w kategoriach, kto jest katolikiem, a kto nie jest katolikiem, tylko z punktu widzenia nie zabijaj. Nie mówimy o nie kradnij, nie mówimy o tym, że nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, czy nie pożądaj rzeczy, która jego jest.
Okej.
A dziś często politycy, którzy chodzą z obrazkiem Ojca Świętego, z Bogiem na ustach, potem opuszczają głowę, kiedy premier ich rządu kłamie, który po prostu pozwala na złodziejstwo, choćby takie, z jakim mamy do czynienia przy okazji, przy okazji afery wizowej, gdzie ktoś zarobił pieniądze i to na pewno pod parasolem instytucji publicznych.
Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę. Paweł Poncyljusz, wiceprzewodniczący Koalicji Obywatelskiej, prosto z austriackiego parlamentu.
Dziękuję uprzejmie.
Dzisiaj w Sednie Sprawy. Udanego dnia panu posłowi życzę i państwu oczywiście. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.